Lutownice Soldingera 20% taniej z okazji Dnia Dziecka do końca czerwca. Także gdyby ktoś chciał z Was skorzystać, wszystkie szczegóły w opisie filmu albo w komentarzu przypiętym na dole. I teraz tak, pytaliście, jeśli chodzi o wykonanie. Jeśli chodzi o molding, to z moldingu są na Boscha, Makitę i DeWalta, a pod Parkside'a, Extola i Milwaukee są drukowane na drukarkach 3D. Także takie technikalia, a kto nie wie, o co chodzi, no to są po prostu lutownice na baterie do lub od elektronarzędzi. Także tak to wygląda. Ja w tym przypadku na Makitę, ale są też na inne systemy. Bardzo fajne, 100 W przenośne, mega mocna, polecam. Kto nie widział, niech zobaczy moje filmy z testów. A jeśli chcecie kupić, no to nie zachęcam, nie namawiam, ale można skorzystać. Dla pierwszych 10 osób tylko wyłącznie. Także kto pierwszy, ten lepszy. Trzymajcie się, cześć.